Bajka o cukierkowym smoku. Część druga. Gdy smok Karol nauczył się ważnej lekcji o umiarze i zdrowym odżywianiu, jego życie w krainie tęcz i kwiatów stało się jeszcze bardziej radosne. Karol cieszył się każdym dniem, latając po niebie i bawiąc się ze swoimi przyjaciółmi. Pewnego słonecznego dnia, podczas swojego porannego lotu, Karol zauważył coś niezwykłego. W dolinie, gdzie zwykle rosły kolorowe kwiaty, pojawił się dziwny, ciemny dym. Zaniepokojony, Karol natychmiast poleciał tam, aby sprawdzić, co się dzieje. W dolinie znalazł małego smoka, który wyglądał na bardzo smutnego i samotnego. Nazywał się Tymek i okazało się, że przybył z dalekiej krainy w poszukiwaniu nowych przyjaciół. Tymek był bardzo smutny, ponieważ wszędzie, gdzie się pojawiał, inni bali się jego ogromnych, dymiących nozdrzy. Karol, pełen współczucia i empatii, postanowił pomóc Tymkowi. Pokazał mu, jak w swojej krainie wszystkie stworzenia żyją w harmonii i jak ważna jest akceptacja i zrozumienie. Karol nauczył Tymka, jak kontrolować jego dymiące nozdrza, a także jak znaleźć radość w małych rzeczach. Wkrótce Tymek stał się częścią wesołej społeczności krainy tęcz i kwiatów. Smoki razem latały nad krainą, rozsiewając radość i przyjaźń. Karol pokazał Tymkowi, jak cieszyć się zdrowymi przysmakami krainy, takimi jak soczyste owoce i orzeźwiające soki. Nadeszło wielkie święto w krainie i wszystkie stworzenia zdecydowały, że z tej okazji urządzą wspaniały festyn. Karol i Tymek pracowali razem, tworząc kolorowe dekoracje i przygotowując smaczne, zdrowe przekąski dla wszystkich gości. Święto było pełne śmiechu, tańca i śpiewu. Wszystkie stworzenia bawiły się doskonale, a Karol i Tymek stali się bohaterami dnia. Smoki zrozumiały, że prawdziwa radość płynie z przyjaźni i dzielenia się szczęściem z innymi. Od tego dnia Karol i Tymek stali się najlepszymi przyjaciółmi, a ich przygody stały się nowymi ulubionymi opowieściami dzieci w krainie. Smok Karol nauczył się, że oprócz umiaru i zdrowia równie ważna jest przyjaźń i dobroć serca. I tak oto w krainie tęcz i kwiatów każdy dzień był pełen przygód, śmiechu i radości, a smok Karol wiedział, że prawdziwe szczęście znajduje się w sercu.